Michalina, gratulacje. Wyróżnienie e, In-House Recruiter. Jak myślisz, co Cię tak naprawdę e, do tego sukcesu sprowadziło?
Myślę, że szczere odpowiedzi. E, Ja od początku pracy w rekrutacji e, tak naprawdę uważałam, e, że pomagam ludziom zmieniać ich życie na lepsze i tak naprawdę trochę traktuję to jako swoją misję i myślę, że moje odpowiedzi e, były też tak skierowane.
Okej, czyli gdybyś miała powiedzieć, co stoi za sukcesem bycia dobre, dobrym rekruterem, e, no to bycie e, autentycznym, bycie prawdziwym, bycie szczerym, podążanie jakby za misją. Coś byś do tego dodała?
E, oczywiście kreatywność przede wszystkim, e, bo nie jest to łatwa branża. E, trzeba, trzeba mieć dużo cech też takich komunikacyjnych, marketingowych. E, no ale ja zawsze uważam, że szczerość to jest główna cecha, którą e, nie tylko w pracy powinno się mieć.
Super. Jeszcze raz gratulacje dla Ciebie.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.